Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Co może mieć wspólnego taki zegar i Arduino? Dziś poznamy sekret urządzeń udających klasyczne konstrukcje w sposób bardziej przekonywujący niż to, co zwykle spotykamy na co dzień. Był taki czas, bo zjawisko nieco straciło na sile za sprawą popularyzacji smartfonów, kiedy to sklepy z przydasiami zaroiły się różnymi piszczącymi zabawkami. Czasem udawały naturalne odgłosy, czasem nawet gadały ludzkim językiem. Zwykle jednak dźwięki te były koszmarne i dalekie od oryginału, który miały emulować. Przyczyny tegoż były dwie: techniczna i związana z umiejętnościami bezimiennego twórcy takiego dzieła. Pierwsza była zależna od rozwoju techniki i obecnie już nie istnieje. Gdy kiedyś należało pilnować każdego bajtu, na czym zwykle cierpiało brzmienie. Dziś karty pozwalające na magazynowanie setek godzin dźwięków najwyższej jakości kosztują grosze. Jednak nadal pozostał problem ze zgromadzeniem biblioteki audio. Programiści zwykle nie są dźwiękowcami i nie za bardzo mają pojęcie o tym, jak samplować i obrabiać próbki, które potem można wykorzystać w projektach. Ponieważ niedawno nagrywałem odcinek do serii modnej, w którym wystąpił zegar z kukułką, przy tej okazji zarejestrowałem odgłosy tego urządzenia i dziś chciałbym je wykorzystać przy budowie arduinowej wersji kukułki. Przypatrzmy się zatem, jak się do tego zabrać, bowiem film nie ma na celu budowania kopii przedstawionego urządzenia, a naukę opracowywania własnych wersji, na przykład z odgłosami sentymentalnego zegara, który tykał i dzwonił u dziadków. Zacząć należy oczywiście od samego źródła, czyli zegara. Do tego potrzebny będzie rejestrator, choćby notebook, ostatecznie smartfon, choć przy automatycznej regulacji głośności stracimy realizm dźwięków. Przyda się także sprawny mikrofon. Może to być taka elektretowa kapsułka na kablu umożliwiającym podłączenie do wejścia w komputerze i zarazem odsunięcie go na wymaganą odległość, by nie zakłócał nagrań.
Zegar taki powinno się nagrywać w komorze bezechowej, ale kto coś takiego posiada? Nie jest to problem. Wystarczy zabrać się do pracy w nocy, gdy odgłosy świata zewnętrznego nie będą przeszkadzać i obstawić nasz zegar poduszkami celem zredukowania echa pomieszczenia. Trzeba teraz nagrać ostrożnie wszelkie dostępne odgłosy w powtarzalnych warunkach i najlepiej robiąc kilka serii z mikrofonem położonym w różnych miejscach. Scenariusze są dwa. Prostszy polega na nagraniu 13-minutowych fragmentów. W każdym musi zawrzeć się kolejna seria kuknięć albo gongów, od 1 do 12. Ostatni 13. fragment musi zawierać ciszę, to znaczy tylko same tyknięcia zegara. Nagrywanie będzie mozolne, ale łatwe w wykonaniu. Pamiętać należy o marginesach, żeby było z czego wyciąć dokładnie minutę dzwonienia wraz z tyknięciami. Drugi scenariusz, który wybrałem ja, to nagranie poszczególnych faz, a więc w przypadku zegara z kukułką, fazy wstępnej, czyli rozkręcania się mechanizmu, fazy kukania z uderzeniem w gong, takiej samej, ale dla drugiego i następnych kuknięć. One różnią się od pierwszego, bo w tle brzmi gong z poprzedniego uderzenia. I fazy ostatniej, w której drzwiczki zegara zamykają się, gong zanika, a w tle cały czas brzmi tykanie. No i oczywiście potrzebujemy także minuty samego tykania, bądź pojedynczych tyknięć, z których taką minutę sobie złożymy. W tym przypadku należy tych tyknięć zgromadzić przynajmniej kilka i wklejać losowo, by uniknąć monotonii. Wszak mechanizm nie jest idealny i tyknięcia nieco się różnią. Trzeba też pamiętać, że parzyste różnią się wyraźnie od nieparzystych. Metoda składania elementów cegiełek brzmieniowych ma tę zaletę, że możemy dokładnie synchronizować przejścia między minutami, by nie było tak zwanych potknięć, to jest braku równości tykania między kolejnymi minutami. Bez względu na metodę, na końcu należy zgromadzić 12 minutowych plików, które będą się różnić wyłącznie ilością kuknięć. Nazwiemy je GOC i duża litera alfabetu od A do L. Nie użyjemy tutaj cyfr, żeby sobie uprościć kod szkicu, o czym zaraz opowiem. Zatem GOC A będzie zawierać jedno kuknięcie, a GOC L 12 kuknięć. 13. plik o nazwie tykanie będzie zawierał wyłącznie tyknięcia. Oczywiście pliki muszą mieć swoistą właściwość. Nie mogą to być ani wave'y, ani MP3, tylko przygotowane sample o nietypowej częstotliwości równej 62,5 kHz.
Muszą być także 8-bitowe, ponieważ o metodach produkcji takich plików mówiłem już nieraz, odsyłam do stosownego filmu. Samej zabawy tworzenia takich sampli ze wspomnianych przeze mnie faz nie będę dziś opisywał, bo to wymagałoby osobnego filmu. Prostsza metoda pierwsza, z prostym nagrywaniem odgłosów bez późniejszego ich składania, będzie wystarczająca na potrzeby zabawy. Powrócę do sprawdzonego już rozwiązania sprzętowego, które wystąpiło w szeregu filmów, a więc wykorzystamy bazę audio złożoną z czytnika kart oraz siedzący na płytce edukacyjnej wyświetlacz, który wystąpił w ostatnim odcinku. Zatem szczegóły tamtych rozwiązań możemy znaleźć w stosownych tytułach. Jak zwykle przypominam, że do wykonania takiego zegara wystarczy jakiekolwiek Arduino. Podobnie wyświetlacz. Ten współpracuje z magistralą i kwadratce, ale może to być wersja równoległa, a zmiany w szkicu będą marginalne. Zamiast modułu samego czytnika można wykorzystać moduł MP3, który także już wystąpił. Wymagać to będzie pewnych zmian w programie, ale raczej kosmetycznych. Zabierajmy się zatem do programowania. Podzielimy pracę na dwie części. Najpierw uruchomimy zegar bez modułu dźwiękowego, a potem dopiszemy wszystko, co jest związane z odgłosami. Szkic zegarowy wygląda tak i już wystąpił u mnie, choć nie w tej odsłonie. Pierwsze trzy biblioteki związane są z obsługą wyświetlacza siedzącego na magistrali i2c, czyli powołują do życia tę magistralę i odnoszą się do układu 23008, który na mojej płytce pełni rolę interfejsu z tej magistrali na interfejs szeregowy wyświetlacza. Dokładnie opisałem to w filmie o Arduinowym radiu z odczytem komunikatów RDS. Będzie nam potrzebna także biblioteka zegara czasu rzeczywistego, która także już wielokrotnie u mnie wystąpiła. Użyjemy sobie trzech z pięciu przycisków, które mam na pokładzie płytki. Jednym będziemy zwiększać wskazania godzin, drugim minut, a trzecim zerować sekundnik. No i na koniec czynności wstępnych zadeklarujemy trzy zmienne zegarowe: godzin, minut i sekund. Będą nam potrzebne, ponieważ biblioteka zwraca liczby, a nie znaki. Więc w przypadku wartości mniejszych od 10 cyfry zegara przesuwałyby się w lewo, a powinny wyświetlać się zawsze w tym samym miejscu. Na początku programu inicjujemy wyświetlacz i klawiaturę, czyli postępujemy jak zwykle. Tutaj należy wysłać do biblioteki czas, który będzie obowiązywał po włączeniu zasilania. Zauważmy, że dni, miesiące i lata są tutaj zupełnie nieaktualne, ale to nie ma znaczenia, bo nie będziemy korzystać z tych zmiennych. Program w pętli głównej tym razem nie będzie mieć podprogramów, a typową szeregową konstrukcję, która może nie jest ideałem programistycznym, ale w przypadku prostych programów ma więcej sensu od tworzenia skomplikowanych struktur na siłę.
Na razie będziemy mieć dwa bloki związane z wyświetlaniem czasu oraz obsługą klawiatury. Zaczynamy od ustawienia kursora w wybranym miejscu. Tu mała dygresja. W tego typu prostych konstrukcjach najlepiej byłoby użyć wyświetlacza o organizacji 8:1 albo w ogóle wykonanego w innej technologii. Ale to już zostawiam kreatywnym, o wyświetlaczach powstało kilka filmów. Teraz z biblioteki czasowej pozyskujemy dane na temat czasu i obsadzimy nimi zmienne. Przechodzimy do wyświetlenia ich, ale najpierw musimy rozwiązać wymienione problemy z brakującym zerem na początku, gdy wartości są niższe od 10. Identyfikujemy takie wartości i gdy warunek zajdzie, będziemy dodatkowo drukować 0. Dopiero teraz możemy drukować poszczególne cyfry. Nie można także zapomnieć o dwukropkach, które je oddzielają. Czas przejść do obsługi klawiatury. Każde wciśnięcie przycisku zwiększającego ilość godzin lub minut zwiększa te wartości. Ale zanim trafią do biblioteki zegarowej, musimy sprawdzić, czy licznik aby nam się nie przekręcił, czyli czy wartość godzin nie osiągnęła liczby 24, a minut 60. W tym wypadku zerujemy je i dopiero wtedy ładujemy do biblioteki. Na końcu należy zaczekać, aż pstryczek zostanie puszczony. Inaczej wpadlibyśmy w pętlę szaleństwa, powielającą zwiększanie wartości z szybkością światła. Ostatni pstryczek działa inaczej. Po prostu liczba sekund po jego naciśnięciu zeruje się i to wszystko. Możemy teraz skompilować szkic i sprawdzić, czy wszystko działa. Czas na zegar z kukułką. Wśród bibliotek pojawi się kolejna, odpowiedzialna za odtwarzanie sampli z karty SD. O niej też już mówiłem niejednokrotnie, więc dziś nie będę tego tematu rozwijał. Będziemy potrzebować dodatkowej zmiennej identyfikującej zmianę minuty oraz wzorca nazw plików na karcie, zawierających odgłosy kukania. Pierwsze dwa bloki nie różnią się niczym. Pojawił się za to blok trzeci, obsługujący emisję dźwięków. Po pierwsze, zastawmy pułapkę na ciszę nocną. Kukułka kukająca o północy jest, mówiąc delikatnie, niedelikatna. W tym wierszu możemy ograniczyć zakres kukania do godzin dziennych. Tutaj od godziny 7 do 22. O ile pierwsza część jest logiczna, warunek wykona się, gdy wartość godzin jest większa od 6, ale mniejsza od 22. Drugi warunek wymaga komentarza. Otóż w chwili podejmowania decyzji o porannym kukaniu, czyli o 7, rzeczywistą godziną będzie jeszcze 6. Nic zatem nie usłyszelibyśmy. Wprowadziłem więc tutaj dodatkowy warunek na tę ostatnią minutę szóstej godziny, by kukułka powitała nas kukaniem równo o 7. Podobny warunek wypadałoby ustalić, jeśli o 22 chcielibyśmy po raz ostatni usłyszeć kukanie.
W tym momencie do ostatnich sekund godziny 21 usłyszymy tykanie, po czym nastanie cisza. Jeśli ktoś chce tradycyjnej kukułki, może usunąć cały ten wiersz. Następnie identyfikujemy zmianę minuty. Tylko w chwili, gdy nastąpi jej zmiana, będziemy przeprowadzać pozostałe czynności. Zapobiega to wchodzeniu tam bez przerwy, ograniczając odwiedziny raz na minutę. Gdy już wszystkie warunki zostaną spełnione, możemy pobrać plik samego czystego tykania. Ale jeszcze go nie wysyłajmy. Gdy okaże się, że minuta zmieniła wartość na 30, znaczyć to będzie, że mamy pół godziny, a wtedy kukułka ma kuknąć raz. Podmieniamy wtedy plik tykania na ten z pojedynczym kuknięciem. Gdy zaś mamy pełną godzinę, należy ją jeszcze zidentyfikować, bo przecież zegar pracuje w trybie 24-godzinnym, a kukułka kuka w trybie 12-godzinnym. Jeśli zatem liczba godzin jest większa od 12, odejmujemy od niej 12. Życie byłoby takie proste, gdyby nie było skomplikowane. Godzina zerowa to 12 kuknięć, czyli wymyka się nam z powyższego algorytmu. Trzeba więc ustalić jeszcze tę jedną pułapkę. Ale ponieważ początkowy warunek omijania północy zadziała wcześniej, nigdy tu nie wejdziemy. Tę pułapkę zatem zostawiłem, ale wyłączyłem z programu. Może się ona przydać komuś, kto chce kukułki kukającej całą dobę. Czas podmienić plik tykania, ładując go według dość sprytnego, ale nieoczywistego schematu. Otóż biblioteka czytania sampli nie chce współpracować ze zmiennymi tekstowymi, czyli ze stringami. Na szczęście tablice już jej pasują, więc musimy się do nazw plików odnosić w ten sposób. Tutaj podmieniam piąty znak w nazwie pliku. Widzimy czwórkę, bo liczy się od zera, używając wzorca jako wartości godziny powiększonej o 64. Dlaczego tak dziwnie? Bo tablica ASCII kodów dużych liter zaczyna się od 65. Zatem godzina pierwsza plus 64 wskaże na literę A, druga na B i tak dalej. Jest to może nieco zakręcone, ale dużo krótsze od robienia szeregu warunków. Gdyby biblioteka rozumiała stringi, nie trzeba byłoby tak kombinować. Na koniec ładujemy tak przetworzoną nazwę do biblioteki i odpalamy odtwarzanie. Odbywa się już ono samodzielnie aż do końca, czyli przez minutę i w tym momencie możemy zająć się innymi sprawami.